Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym filmie na, tym, na, na, tym, na tym kanale. Dzisiaj wylatujemy na wakacje. Tak, dzisiaj wylatujemy na wakacje, także ja was zapraszam na tego vloga. I, i tak, wjeżdżamy o dwudziestej pierwszej, jest dwudziesta, także jeszcze mamy godzinkę, ale wiecie, żeby pakować wszystkie torby i w ogóle, także jesteśmy już na lotnisku i lecimy do Albanii. Tak. E, lot mamy ogólnie o drugiej dziesięć, także jest ogólnie pierwsza, więc widok z balkonu. E, moi rodzice mają widok na morze, my niestety nie, ale też jest ładnie, mamy widok na parking, także tak. Idziemy teraz na kawkę i na basen. A więc my teraz się szykujemy ogólnie na kolację. I też w sumie na sesję zdjęciową, taką mini, bo sesję zdjęciową, taką mini, bo idziemy na zachód słońca. Ogólnie na naszym hotelu jest takie, nie byliśmy w ogóle, samolot leci aktualnie. Na naszym hotelu jest, nie byliśmy tam jeszcze, ale jest takie jakby miejsce, wiecie, widokowe ala, więc taki taras, więc pójdziemy sobie tam właśnie na zachód słońca. I później właśnie na kolację, także dlatego też się tak szykujemy. Ale ogólnie tak wiecie, szykowanie się na wakacjach, na kolację, na wieczór, cudo jakieś mało, także ale się jaram. Jest cudownie, serio. Jest piękny zachód, patrzcie tylko na to. Mamy troszeczkę fotek. Kocham takie naprawdę momenty.
Jest tu tak świetny klimat, serio. Kocham. A nowy dzień, my idziemy właśnie na basen. Przedtem mieliśmy akcję z osami, ale to nieważne. Byliśmy ogólnie rano na śniadanku, później poszliśmy na siłkę, także idziemy dopiero teraz, ale są ogólnie takie lekkie chmury, więc mam nadzieję, że się lekko opalimy. Ja na przykład wczoraj się słabo w ogóle opaliłam, ale nie chcę ryzykować, wiecie, z tym, że nie nałożę filtra czy coś. Aktualnie wziąłem sobie mój journal do ręki i jestem znowu na balkonie, jakby ktoś się pytał. I będę sobie właśnie journalowała. Tak, ale w ogóle powiem wam taką małą, w ogóle jest tyle os, naprawdę, no nie mam nic słodkiego. Out. Co ja mówiłam? A, ja mam wrażenie, nie wiem czemu, nie mogę się przełamać do TikToka, w sensie, wiecie, żeby tak po prostu sobie takie coś gadać, bo ja wcześniej w ogóle zaczynałam od TikToka, no nie, ale próbowałam sobie, nagrałam sobie właśnie, w sumie to tak naprawdę to, co chciałam wam teraz powiedzieć, ale, ale nie wiem. I właśnie tam mówiłam coś tam o journalingu i w ogóle, ale ja mam taką jakąś blokadę, że to chyba nie wstawię, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie komentujmy tego. Ale właśnie przyszliśmy już do pokoju ogarniać się, bo idziemy na kolację, później chyba na miasto, ale powiem szczerze też, że y, jakby szykowanie się na taką kolację w takim miejscu, to mamy taką tradycję też właśnie w zeszłym roku na wakacjach tak robiłyśmy, że nasze kolacje się, wiecie, ostrzelały jak szczury na otwarcie kanału. Ale, ale to jest właśnie super. Ja naprawdę, to jest taki moment dnia, gdzie wiecie, gdzie cały rok się na takie coś czeka, że wiecie, że możecie się tak gdzieś odwalić i po prostu i macie wszystko gdzieś. I po prostu więc to jest dla nas taki moment i ja jestem ogólnie fest, fest wdzięczna za niego i w ogóle za to wszystko, co się u nas dzieje, gdzie jesteśmy, także my już gotowe na kolację, także lecimy jeszcze na sesję zdjęciową. Trzeba wykorzystać to, jak się mniej więcej przygotowało, prawda? Także w ogóle y, mamy z Zośką matching sukienki. Lecimy! Nasz pokój, ale ogólnie nie patrzmy na ten syf. Mieszkamy tu ogólnie w trójkę. Tu jest tak pięknie, nie patrzymy na syf oczywiście, a tutaj mamy balkon.
Jest wieczór, kochani, kolejny tak naprawdę. Ja się do was tutaj tak naprawdę nie odzywam, e, staram się, ale po prostu nie wiem, chcę jakoś też korzystać z tego czasu, wiecie, z rodzinką i w ogóle, więc, więc tak. My jesteśmy już gotowe na kolację, idziemy właśnie. I, i tak, idę na balkon, bo tam są dziewczyny cały czas jak gadają. Ale ja sobie pomyślałam o tym, że ja mam zaraz wrócić do szkoły, to dla mnie to jest takie naprawdę, bo dzisiaj właśnie, no i za, za tydzień, ja w ogóle tego nie czuję. Nie, dla mnie to jest... Myślałam, że tam ludzie siedzą, przepraszam. To jest totalna abstrakcja, serio, ja, ja nie chcę. Ja po prostu naprawdę nie chcę, ale dobra, nie przejmuję się tym póki co. W ogóle patrzcie, jakie mam fajne widoczki. I widzicie tutaj miasto. Wczoraj w ogóle też wieczorem wyszliśmy sobie jeszcze na miasto i było tak fajnie, naprawdę obeszliśmy sobie wszystkie hotele. Są zrobione, tak wiecie, te wszystkie, te wszystkie uliczki, w ogóle hotele, naprawdę jest pięknie, serio. Tylko woda na przykład w morzu jest strasznie brudna. Nie wiem, czy tylko u nas na naszej części, bo my jesteśmy, gdzie jest piasek. My jesteśmy w miejscowości w ogóle Durres. Yy, tak blisko Tirany, także no tutaj jest woda jest taka, wiem, wiecie, ale ogólnie yy, są takie właśnie miejsca, yy, właśnie widziałam, gdzie ludzie wstawiają z Albanii, naprawdę pięknie, no my takich aż widoczków nie mamy, ale i tak jest cudownie. Serio, jestem wdzięczna, że mogę w takich miejscach być i w ogóle, więc... Właśnie wracamy z siłowni i lecimy do pokoju, idziemy na baseny. Ale dzisiaj robiliśmy ręce i nam dobrze poszło. Dzisiaj dużo serio zrobiliśmy, jestem dumna też z Oliwki, e, bo no serio, ale ręce tak bolą, że masakra. Idziemy na basen! Tak. Kolejny dzień, kolejny fit i w ogóle. Tam jest, tam jest jakaś pani, ja się tak stresuję. Czekajcie, ja może się przetransportuję na tą część balkonu, minimum. Ja będę się lepiej czuła. Jednak nie będę się lepiej czuła. W ten sposób się po prostu do was odezwę. Będzie najbezpieczniej. A więc ja w ogóle dzisiaj właśnie sobie journalowałam, bo potrzebowałam, bo czułam się taka, wiecie, przytłoczona, bo mam wrażenie, że jak przyjechałam tutaj, to ja w ogóle planowałam nagrywać dla was dużo. W sensie, wiecie, ja planowałam w ogóle, ja miałam takie wizje, że nie, ja trzy filmy zrobię i w ogóle i to będzie, wiecie, wykorzystam to, że jestem w takim miejscu, ale No nie mam tyle, jakby w ogóle, nie wiem, jakoś tak, nie wiem, nie czuję takiego, wiecie, takiego flow genialnego. Więc po prostu, no, stwierdziłam, że musiałam, musiałam sobie właśnie to usiąść i potem popisać, bo było, wiecie. Doszłam do takiego wniosku, że kurde, ja to przyszłam odpocząć i wiecie też tak naprawdę ja miałam, wiesz, wiecie, przed wyjazdem, to takie wizje, że ja po prostu naprawdę, że ja będę wstawać o piątej, że ja będę robić nie wiadomo co, po prostu, wiecie, a tak naprawdę nie skupiłam się na tej rzeczy, że ja przyszłam odpocząć, ja przyszłam się zrelaksować i jak najbardziej naładować baterię na cały rok i, i wiecie, i kurde, zgubiłam troszeczkę ten balans jakby w tym wszystkim, więc po prostu chciałam się tym z wami podzielić, bo nie wiem, może też niektórzy mają taki problem, że po prostu chcą robić za dużo, a zapominają tak naprawdę o tym, o sobie tak naprawdę, umówmy się. Także tak, się zbieramy na, na tą. Ja w ogóle dzisiaj próbowałam wydobyć skręt z moich włosów, ale wyszły tak tłuste, że po prostu jakbyście zobaczyli z tyłu, to wygląda jak... Ale nie komentujmy. Mam nadzieję, że ludzie pomyślą po prostu, że wyszłam z basenu, a nie. Więc dzisiaj bardziej basic. Lecimy na kolację. Pora na misję ten, zająć leżaki. Przyszłyśmy właśnie, jest tu pusto. Nie ma nikogo, a my tak, więc zajęte. Chcę iść nad morze, zobaczyć wschód, w sensie nie mam tutaj z tej strony akurat wschodu, ale może niebo takie, zobaczymy, ładne. Dobra, kochani. Pamiętacie, jak ostatnio narzekałam na to, że wschodu, w sumie to nie wiem, czy wam narzekałam, ale nieważne, ale byłam załamana, bo wschód słońca okazał się, że nie jest jakby nad morzem w ogóle. I ja się załamałam, że w ogóle wschodu słońca już nie zobaczę tutaj. A dla mnie to jest esencja takich wakacji właśnie. Byliśmy właśnie przed chwilą właśnie z e, Oliwką zająć leżaki i poszłyśmy jeszcze chwilę na plażę. Właśnie poobserwować to niebo i naprawdę jestem tak spokojnie, przysięgam, bym mogła po prostu zostać cały czas. A teraz przyszłam mm, na balkon, bo okazało się, że wschód właśnie widać z naszego balkonu, także fajnie. Aczkolwiek on jest ogólnie o szóstej dwa, ale no na pewno zajdzie słońce dopiero później, bo są takie góry. Zaraz wam pokażę i nie będzie widać na pewno tego słońca, ale właśnie to słońce w tych pierwszych minutach jest takie po prostu genialne, jak na takiej sawannie i po prostu wiecie, takie, taka kulka pomarańczowa, taka ognista. Serio, to jest inny wymiar. Pokażę wam zaraz, czekajcie. I tam zaraz, no mówię, góry przeszkadzają, ogólnie aparat troszeczkę jakby pomaga tym kolorom, bo aż takich nie widać. W ogóle tam, patrzcie, samolot leci.
Proszę. Dobra, nie wiem, gdzie jest ten samolot. Że wzięłam sobie mój journal oczywiście do ręki. W ogóle znalazłam kwiatka przed chwilą po drodze. Ten troszeczkę się spłaszczył, ale włożyłam sobie do journala. W zeszłym roku też tak zrobiłam, także już popisałam sobie, także będzie fajna pamiątka. Ale wiecie co, przysięgam, że to, co jakby widać na kamerze, to, to zupełnie nie oddaje tego, jak to wygląda w rzeczywistości, bo niebo na kamerze jest takie pomarańczowe, a tu jest takie jasno-błękitne i jest takie piękne, że po prostu... My aktualnie idziemy znowu na plażę, jest kolejny wieczór naszych outfitów, zaraz wam pokażę, ale będziemy robić jakieś zdjęcia, także... Dobry kochani, witam e, kolejnego dnia, tak naprawdę przedostatniego. Dzisiaj mamy już taki, wiecie, ostatni, taki, wiecie, pełny, w sensie no jeszcze jutro wyjeżdżamy dopiero w nocy, ale, ale tak, nie wiem, czy to słychać, ale przeziębiłam się. Wszyscy w ogóle jesteśmy, wszystkim się coś dzieje, a to wiecie, jakieś problemy, po prostu wiecie, no, a to boleści brzucha, to coś, po prostu, no ja się przeziębiłam tak mega dziwnie. Wczoraj po prostu miałam takie boleści kręgosłupa, że ja myślałam, że nie wytrzymam naprawdę. Jeszcze dodatkowo dzisiaj w nocy nie spałam prawie, po prostu, w sensie wiecie, coś tam spałam, ale cały czas się wybudzałam. Było mi tak gorąco, czułam po prostu, wiecie, taki, nadal sobie czuję takie zawroty głowy i w ogóle, nie wiem, nie wiem, czy po prostu, wiecie, pewnie jakaś bakteria, nie wiem, ale po prostu, no, jest ciekawie. Ale tak, jutro w ogóle się zapowiada, że ma padać cały dzień, więc ogólnie to, w wiecie, ostatni, dzisiaj mam, no wiecie, taki pełny dzień, ostatnia noc dzisiaj będzie tutaj, więc, więc tak, ale ostry jest po prostu do groma. Masakra. Także tak, dzisiaj w ogóle planowałam iść na siłownię, ale nie pójdę, ze względu na to, że po prostu no czuję się jak się czuję, a poza tym jak jutro ma padać, to po prostu jutro pójdę, jak będę się lepiej czuła, mm, właśnie razem z Oliwką sobie pójdziemy. Mm, a dzisiaj po prostu wykorzystamy to słońce.
Troszeczkę <laughs> masakra. I teraz ten dźwięk. Nothing beats the jet to you holiday. Taka pogoda właśnie tak. Uśmiechnij się. Dzisiaj niestety dzień wylotu. No, ogólnie pogoda nam troszeczkę średnio sprzyja, aczkolwiek teraz mniej więcej się wypogodziło. Była tak ogromna burza w pewnym momencie, serio, że po prostu wszystko wyrzucało, wiecie, do wody, wszystkie krzesła, parasole, dosłownie wszystko było w basenie. Więc było ciekawie, ale no, wylot mamy o czwartej, także musimy się ogarnąć do pierwszej, bo wyjeżdżamy z hotelu. Więc jesteśmy takimi fankami Melona, że wzięliśmy po prostu asortymenty do pokoju na noc, bo dzisiaj długa noc przed nami, więc my się właśnie żegnamy z naszym hotelem i wyjeżdżamy zaraz. Będzie podjeżdżał autobus, także idziemy się jeszcze wymeldować, ale, ale tak. Niestety to, co wszystko, co dobre, szybko się kończy i niestety już musimy wracać do Polski. Ale było fajnie i ja jestem bardzo zadowolona z tego wyjazdu i w ogóle i bardzo mi jest szkoda, że musimy już wyjeżdżać, ale no, taki żywot. Let's go.